Zapraszamy na ekologiczny spacer, warsztat wiedzy o lesie, który w Dolinie Wapienicy w Beskidzie Śląskim przeprowadził dr Jerzy Paruzel. Podczas spaceru pokazane zostały walory przyrodnicze tego terenu i przedstawione przesłanki do utworzenia w tym miejscu rezerwatu przyrody.
Od dawna, od dawna, bo pierwsza propozycja tego rezerwatu to jest, proszę Państwa, waloryzacja byłego województwa bielskiego sporządzona przez Uniwersytet Śląski w 1994 roku. Tych rezerwatów w samym mieście Bielsko to było co najmniej 5 w tym opracowaniu. Mamy do czynienia właśnie z obszarem, który jest proponowany jako forma ochrony przyrody. Leśnicy powinni ten obszar uszanować jako proponowany rezerwat przyrody, biorąc pod uwagę waloryzację przyrodniczą województwa bielskiego z 1994 roku. Ten dokument powinien się znaleźć w opracowaniach leśnych, czyli w programie ochrony przyrody, powinien się znaleźć w prognozie oddziaływania na środowisko i tak powinna być prowadzona gospodarka, żeby te walory przyrodnicze, już nie mówiąc o tym, że należało dążyć do utworzenia tej formy ochrony przyrody, co nie nastąpiło.
Mam nadzieję, że nasze lasy będą żyły dłużej niż my, a nam wszystkim życzę tak z 200 lat, co najmniej. Także to. <laughs> Także mamy tutaj przed sobą. Dobra, zlokalizujcie się tą strzałeczką tutaj, zieloną strzałeczką na dole ekranu. Lokalizujemy się i jesteśmy i widzimy sobie mapę. I teraz legenda pokazuje Wam, co oznaczają poszczególne rzeczy. Najważniejsza dla nas rzecz, to jeśli obszar jest w jakiś sposób zaznaczony kolorem, to znaczy, że coś tam się dzieje. Kolor taki fioletowy, jak sobie trochę zmniejszycie, to idziemy w kierunku właśnie tych proponowanych rezerwatów, Shadow List, rezerwat Barbara.
Lepiężnik tworzy takie właśnie też własne zbiorowisko ziołoroślowe, które to są ziołorośla górskie. Jest to gatunek, który pojawia się wczesną wiosną. Lubi miejsca wilgotne, żyzne. Często go widujemy właśnie w olszynkach takich przypotokowych. I jest to roślina, która schodzi aż po Bełchatów jako gatunek górski, bo to jest gatunek górski. Więc mamy jego właśnie stanowiska aż na niżu jako świadectwo historii, nie, szaty roślinnej po ustąpieniu lodowca.
No to jesteśmy w lesie, który, miejmy nadzieję, proszę Państwa, że zostanie rezerwatem przyrody i że zostanie w ten sposób wyzwolony spod presji leśnika. Tutaj mamy fragment drzewostanu, który oczywiście nosi piętno gospodarczej działalności od co najmniej 100 lat albo i więcej, ale przymrużając oko i puszczając wodze fantazji, ruszając wehikułem czasu, możemy sobie wyobrazić, że jesteśmy w puszczy. I chciałbym Wam właśnie opowiedzieć o lesie, bo ja ten las pojmuję inaczej niż leśnicy. Dla mnie las jest to ekosystem, jest to ekosystem samopodtrzymujący się. Chciałbym tutaj właśnie zwrócić uwagę na to słowo samopodtrzymujący się. Zbudowany oczywiście w przeważającej części z drzew. Drzewa to rośliny, które w warunkach lądowych Polski są największymi roślinami. Są no, po prostu olbrzymie, jak na polskie warunki. I oczywiście związane z tymi drzewami są inne organizmy, które żyją w drewnie, z drewnem, obok drewna, pod drewnem i tak dalej. Także są to wzajemne te ekosystemowe połączenia i no, po prostu realizację potrzeb życiowych w obrębie tego ekosystemu. I ten ekosystem, tak jak mówię, cechą jego najważniejszą jest to samopodtrzymywanie się, a więc jest to ekosystem, proszę Państwa, do którego życia nie jest potrzebny ja, leśnik. Nie jestem potrzebny lasowi. To jest ekosystem, który może w odróżnieniu od pola z marchewką czy z kapustą, może sobie żyć, nawet jeżeli, proszę Państwa, posadzimy ręką leśnika drzewo na terenie porolnym, na hałdzie poprzemysłowej w celu rekultywacji tego terenu, to od momentu zasadzenia tego drzewa, tych drzew, one zostaną, stają się ekosystemem. Osią ekologiczną proponowanego rezerwatu przyrody Barbara jest właśnie potok Barbara. Tutaj w tym miejscu widzimy naturalnie ukształtowane koryto z wszystkimi elementami rzeźby, która procesów dynamicznych związanych właśnie z pracą rumoszu. Pojawiają nam się tutaj również elementy takie biologiczne, czyli martwe drzewa, które nazywamy debrami, które właśnie kształtują przepływ rzeki i one są bardzo ważne z punktu widzenia retencji.
Jeżeli zaburzymy ten układ taki dynamiczny, no to oczywiście ta woda spływa szybciej, która nabiera energii niszczącej zazwyczaj w dolnych odcinkach. No i oczywiście odbija się to na domostwach, które tutaj w tym kompleksie na obrzeżu już występują. Dlatego ważna jest taka naturalna zabudowa biologiczna tego terenu, nie ingerencja. Do niedawna leśnicy nagminnie używali potoków jako dobre drogi zrywkowe. Teraz zdarza się to jeszcze, ale właśnie no jest to miejsce i przestrzeń dedykowana retencji wodnej i dlatego ona powinna być pozostawiona bez ingerencji. Próby lasu społecznego również na tym obszarze wskazują, że to hydrolodzy nam podpowiedzieli, że ten pas taki do 50 metrów, dyskusje są, nie, powiedzmy, czy on ma mieć 30, 50 czy 100, więc tej strefy buforowej, która chroni nam ten las wokół tej zlewni, tej rzeki, no to to jest przestrzeń, która powinna być dedykowana procesom, nie, to znaczy utrzymywania retencji jak najlepszej. Więc tutaj żadnych wycinek, żadnych zrębów. Jest to też walka, właściwie budowa też właśnie tego drewna martwego, które też pełni bardzo ważną funkcję retencyjną dla tego obszaru właśnie w górach i nie tylko. Także jest to no, fragment urokliwej rzeki, która zagospodarowana w sposób naturalny, a sądzę, że utworzenie rezerwatu przyrody by ten proces tu wzmocniło i obroniło, czy zdjęłoby zagrożenia, jakie wobec takich elementów przyrody mogą mieć inżynierowie, hydrotechnicy. Cała genetyka leśna, proszę Państwa, to jest niewidoczna ingerencja totalna. Dlatego, że tych zasobów nie widzimy, zasoby są niezbadane. Tak jak mamy, nie powiedzmy, badane, nie powiedzmy, osobniki pojedyncze, natomiast zmienność osobnicza, genetyczna drzew leśnych jest praktycznie niezbadana. W ogóle. I my tylko, tak jak mówię, ładne, bezsęczne, do banku genów.
Będzie nam krzywe drzewo rosło w lesie.
Tak, tak.
W górnej części proponowanego rezerwatu przyrody mamy zmianę taką siedliskową i siedliskiem czy zbiorowiskiem roślinnym, które tutaj dominuje w tej górnej części, to są ubogie lub kwaśne buczyny górskie. Faktycznie, jak zobaczycie tutaj przez cały rok, bo to nie jest tylko kwestia tej wczesnej pory roku, ale właśnie przez cały rok bardzo niewiele gatunków występuje. Praktycznie w ogóle nieobecne są geofity, nie? Które są tak charakterystyczne dla buczyny żyznej. Tutaj gatunkiem charakterystycznym jest kosmatka. To są właśnie te kosmatki tutaj. O, kosmatka gajowa. To jest gatunek, który wskazuje nam właśnie ten typ siedliska i zbiorowiska roślinnego. On faktycznie z natury jest bardzo ubogi, który takie, jak się robi zdjęcia fitosocjologiczne, czyli robi się spisy roślinności, to zaledwie kilka gatunków, nie? Dlatego, że tutaj ta dominacja ocienienia, znaczy ocienienie właśnie tego całego dna lasu przez buki, plus ubogość podłoża, bo niewątpliwie tutaj na pewno jest uboższe podłoże niż tam w tej części takiej, która jest przy dolinie i gdzie mamy buczyny żyzne, sprawiają, że właśnie jest to taki całorocznie ubogi <laughs> w runo las. W przyszłym rezerwacie przyrody faktycznie mamy już tutaj puszczańskie fragmenty. Zatrzymaliśmy się przy starym, martwym już buku, który został złamany przez wiatr. Opanowały go też chyba wcześniej już huby. To jest hubiak pospolity, powodujący białą zgniliznę drewna u buka. Buk jest mało odporny na właśnie działanie tego grzyba. Tutaj z lewej strony tego pnia mamy też ślady użytkowników tego pnia, czyli dzięcioły, które też tutaj poszukiwały swojego żeru. Takich drzew oczywiście w lesie gospodarczym w przeszłości nie było prawie w ogóle, dlatego że zgodnie z instrukcjami lasu było to drewno, które podlegało wywożeniu z lasu. Natomiast w tej chwili udało nam się w dialogu z leśnikami w ciągu tych 20 czy 40 lat dojść do takiego porozumienia, że leśnik toleruje martwe drzewa w lesie.
Drzewo martwe, w zależności od tego, jakiego jest wieku, jakiego jest gatunku, czy stoi, czy leży, czy jest podparte, czy jest właśnie cienkie, czy grube, to zależy właśnie ta różnorodność biologiczna organizmów związanych właśnie z tymi drzewami martwymi. Są to głównie grzyby, są to mszaki, jak również cała gama czy lista gatunków chrząszczy, przede wszystkim związanych z drzewami, z właśnie rozkładającym się drewnem, czyli saproksylobionty, czyli to są taka właśnie grupa ekologiczna gatunków wyspecjalizowana właśnie w życiu takiego, w wykorzystaniu takiego substratu. Wędrując po rezerwacie przyszłym, <clears throat> jesteśmy w kępie jaworów. To kolejny gatunek lasotwórczy w tym obszarze. Jest to drzewo, które wskazuje nam na znaczną żyzność siedlisk i wilgotność. Myślę, że nie możemy zakwalifikować tego płatu z tymi jaworami do jaworzyn górskich, ale niewątpliwie jest to postać jaworowa buczyny żyznej, bo tu mamy gatunki wszystkie właśnie z lasu żyznego, liściastego i sądzę, że właśnie tego bym się trzymał tutaj. Natomiast oczywiście ta jaworzyna górska, jako siedlisko priorytetowe i chronione w Unii Europejskiej, występuje na obszarze Beskidu Śląskiego, więc nie jest to na pewno nic zaskakującego, że te jawory tu również występują. Jest to wyraźna taka nisza trochę źródliskowa, bo mamy tutaj zaklęsłość terenu taką, która wskazuje na to, że tu gdzieś ta woda być może gdzieś głębiej jest w siedlisku i stąd te jawory. Jawory bardzo lubią właśnie te żyzne. Charakterystyczną cechą tych jaworów jest to, że zresztą łatwo zauważalną w terenie, że w wieku gdzieś około 100 lat zaczyna im się łuszczyć kora. I uczyli mnie w pierwszym roku na przedmiocie, który nazywał się propedeutyka leśnictwa, że udział leśnika w wyprodukowaniu drewna to jest 1%.
I w tym 1% są nasze koszty, nie? Szkółki, to, tamto, siamto, praca leśnika, nie? Wypłata, a reszta, czyli 99%, to są siły przyrody. Co jest potrzebne lasowi? Lasowi nie jest potrzebna, proszę Państwa, siekiera. Las do życia potrzebuje słońca, śniegu, wiatru, wody, kornika, dzięcioła i tak dalej. Także to jest ekosystem, który nie musi być prowadzony przez człowieka. I właśnie takie podejście powinno nam towarzyszyć przy całej dyskusji o lasach jako takich.